Teraz zapraszamy, aby powiedział nam swoją opinię pan Tomasz Krzciuk, Kongres Nowej Prawicy.
Dzień dobry. Żyjemy teraz w okresie pandemii, pandemii, która została e, określona przez zarządzających tym krajem, tylko że nie jest to pandemia koronawirusa, jak oni twierdzą, tylko to jest pandemia strachu. To jest pandemia strachu, która została sprowokowana, wywołana i wprowadzona przez, przez rządzących poprzez medialne przekazy e, określające wirus e, korona e, COVID dziewiętnaście jako coś, co zagraża ludziom w sposób no, przerażający, coś, co powoduje, że grozi nam prawie, że zagłada gatunku. Zostaliśmy zamknięci w domach, zostaliśmy pozbawieni prawa do pracy. Bardzo wiele ludzi straciło swoje miejsca pracy przez to, że musieli siedzieć w domu i unikać kontaktu z rzekomym koronawirusem. Zostaliśmy zmuszeni do zakładania szmat, maseczek i różnych innych rzeczy na twarz po to, żeby, żeby się chronić przed wirusem. Jaką skuteczność mają te maseczki, powiedział o tym minister Szumowski, wtedy, kiedy jeszcze mówił szczerze i, i, i nie miał jeszcze załadowanego Antonowa maseczkami. Powiedział, że one do, do niczego nie są potrzebne, a wręcz są szkodliwe, gdyż ludzie, mając takie maseczki założone na twarz, powodują zakwaszenie swojego organizmu, wdychają swoje, swój oddech, wdychają dwutlenek węgla i to jest wręcz szkodliwe, szczególnie w takich temperaturach, jak mamy teraz. Jeżeli się patrzy na ludzi starszych szczególnie, którzy są przerażeni tym wszystkim, co się dookoła nich dzieje, z których leje się pot, którzy mają założone maseczki na twarz i oni ledwo żyją. Były ograniczenia liczby e, wiernych w kościołach, nie było ograniczeń e, liczby klientów w marketach. O czym to świadczyło? Zostaliśmy pozbawieni świąt, najważniejszych świąt chrześcijańskich, praktycznie nie mogliśmy spędzić z rodziną legalnie, nie mogliśmy pojechać do innego województwa, do innego miasta, gdyż zagrażał nam śmiertelny wirus. W tym momencie e, rząd wprowadził e, różne strefy, różnokolorowe strefy, które określają, jaki jest stopień zagrożenia w danej gminie. To prowadzi do takich paradoksów, że na przykład Nowy Sącz jest strefą czerwoną, Kraków jest strefą zieloną. Czyli jadąc z zielonej strefy do Nowego Sącza musimy zakładać maseczkę i tam chodzić w maseczce. Wyjeżdżając z Nowego Sącza możemy sobie maseczkę ściągnąć i chodzić sobie tutaj na razie, przynajmniej chwilowo, od wczoraj, Kraków jest w zielonej strefie, jeszcze przedwczoraj był w żółtej, bez maseczki. Okres, okres, w ogóle wprowadzanie, yy, wprowadzenie nakazu noszenia maseczek yy, rozporządzeniem rządu jest niekonstytucyjne i nie ma żadnej mocy prawnej, co już potwierdziło yy, wiele wyroków sądowych yy, i yy, nie, nie mamy takiego obowiązku. To, że ktoś nas do tego zmusza, czy nalega, nie wiem, w sklepach, na stacjach benzynowych, gdziekolwiek, on nie ma takiego prawa. Tak samo nie ma prawa policja ukarać sprzedawcy za to, że y, obsłuży kogoś bez maseczki. Wręcz jest odwrotnie. Sąd ostatnio ukarał ekspedientkę za to, że nie obsłużyła klientki bez maseczki. Również przepisy dotyczące mm, tych, tego kowida w szkołach. Nie, nie wiem, czy na pewno wiele z Państwa ma dzieci w szkole i wie, co tam się dzieje. W każdej szkole wygląda to inaczej. Jest taka paranoja, że rodzic przyprowadzając dziecko do szkoły nie może wejść do szkoły, dziecko wchodzi do szkoły, rodzic zostaje na zewnątrz, nie może wejść ze swoim dzieckiem. Dzieci wychodzą, yy, klasy całe wychodzą na przerwy o różnych porach, żeby nie mieć kontaktu z rówieśnikami. Gdzie to jest logika? Gdy po zakończeniu szkoły one razem się bawią. Tak samo jeżeli, jeżeli rodzeństwo jest w szkole, oni nie mogą mieć ze sobą kontaktu, jeżeli są w różnych klasach. Nie mogą pożyczać y, dzieci między sobą teraz długopisów, książek czy innych rzeczy. Y, Paranoja. Książki oddawane do biblioteki muszą przechodzić kwarantannę. No przecież to jest chore. Śmiertelność na koronawirusa, ja nie jestem lekarzem, od razu mówię, to jest y, zawsze atak. Jeżeli ktoś jest tylko sceptyczny w stosunku do, do całej tej pandemii, a nie jest lekarzem, od razu twierdzi się, że, że nie ma pojęcia, o czym mówi i tak dalej. Ja się nie odnoszę tutaj do medycznej strony koronawirusa, tylko do logicznej oceny tych obostrzeń, które zostały wprowadzone. No jaki sens ma wprowadzanie obostrzeń, gdzie dzieci siedzą w klasie, wychodzą razem na przerwę, nie mogą mieć kontaktu ze swoimi rówieśnikami, po czym po szkole normalnie się ze sobą bawią. Tak samo rodzeństwo. Rodzice ze swoimi dziećmi mają kontakt, ale już do szkoły wejść nie mogą. To jest, to jest w ogóle jakieś nieporozumienie. Rząd nas straszy już kolejną falą koronawirusa i już nas szykuje na kolejne obostrzenia. Tak jak mówił wcześniej pan Żółtek, jak wprowadzą obostrzenia, mogą zrobić krok w tył jeden, ale nie zlikwidują tego, co wcześniej narzucili. I oni na tym będą cały czas żerować. To jest socjotechnika, to jest inżynieria społeczna, która ma wzbudzić w ludziach po prostu strach, bo wiadomo, że ludzie, jeżeli są przerażeni, przestraszeni, są dużo bardziej podatni na manipulacje. Po to są te maseczki. Jeżeli chodzimy na, jeżeli widzimy ludzi na ulicach w maseczkach, to już podświadomie czujemy się zaniepokojeni, co najmniej zaniepokojeni, że coś jest nie tak. No, po co są te maseczki? Mają nas przed czymś chronić. A najlepiej, jeżeli chronią nas przed czymś, czego nie widać, to wtedy można wmówić ludziom wszystko. Można wmówić ludziom, że ten koronawirus, nie wiem, powoduje, że trzecia ręka na plecach rośnie i tak dalej. To, to jest tylko i wyłącznie socjotechnika, która ma na celu zniewolić ludzi i pozwolić na to, żeby oni sami przyszli do rządu na kolanach z prośbą: brońcie nas. Bo do tego się to sprowadza. Do tego się sprowadza cała narracja ze szczepionkami, które mają być obowiązkowe. W jednym momencie rządzący mówią, że będą nieobowiązkowe przed wyborami, szczególnie po wyborach już zaczynają wracać temat, że wraca temat, że szczepionki mają być obowiązkowe, bo oczywiście niezaszczepieni będą zarazać, zarażać zaszczepionych. No to w takim razie, jeżeli niezaszczepionych zagraża zaszczepionemu, no to, to jaką skuteczność ma ta szczepionka?
Poza tym, jak można w tak krótkim czasie wynaleźć szczepionkę? Wiemy, ile lat trwały prace nad szczepionkami na wszystkie inne choroby. Co roku jest nowy szczep grypy, co roku są szczepieni ludzie na grypę i jakoś chorują cały czas. Także tutaj nie ma żadnej gwarancji, że szczepionka, jeżeli jakakolwiek będzie wprowadzona, będzie faktycznie służyła temu, żeby nas chronić przed, przed tym wirusem. W tym momencie no, mamy lekkie rozluźnienie, bo były wakacje i zwróćmy uwagę, jak były przeprowadzane testy, że dziwne, że tam, gdzie był bardzo duży, bardzo duże nagromadzenie turystów, szczególnie czy, czy w górach, na przykład w Zakopanem, czy, czy nad morzem, jakoś nie było specjalnego wzrostu ilości zarażonych osób. Wzrost ilości zarażonych osób, tak jak wcześniej też prezes powiedział, wiązał się w bardzo prostej linii z tym, gdzie przeprowadzono i ile przeprowadzono tych, tych testów. Teraz straszą nas, że jest wzrost zachorowań, tylko zapominają powiedzieć, że przykładowo sześćset osób dzisiaj, powiedzmy, zachorowało, a w marcu chorowało po trzysta czterysta, tylko że w marcu dziennie przeprowadzano w granicach dwóch tysięcy testów, teraz się przeprowadza około dwudziestu tysięcy testów. I gdzie tutaj jest wzrost? Tu jest całkowity spadek. I to jest prawdopodobnie, yy, znaczy to jest na pewno socjotechnika, która ma na celu dalej potęgować, tak samo potęgować yy, uczucie zagrożenia w ludziach. Tak samo podaje się przykładowo, że zmarło osiem osób. E, no wybaczmy, ale osiem osób na dziennie średnio w Polsce umiera ponad tysiąc osób, to nie jest jakaś liczba, która, która by przerażała. E, I są oficjalne dane z ministerstwa. Na dwa tysiące blisko zmarłych Polaków tylko dwieście sześćdziesiąt dziewięć osób e, nie miało stwierdzonych, bo to też nie wiadomo, czy, czy nie byli chorzy na coś innego, nie miało stwierdzonych innej, innych chorób e, poza koronawirusem i to zostało przyjęte jako osoby, które zmarły tylko i wyłącznie na koronawirusa. W tym momencie, tak jak wspomniałem, rząd szykuje nam drugą falę i na pewno musimy się spodziewać wprowadzenia jeszcze większych ograniczeń na jesień, bo przyjdzie sezonowa grypa. W Polsce co roku, trzy lata temu bodajże było około dwóch milionów chorych na grypę. W tym momencie na koronawirusa to są dziesiątki tysięcy tylko. No to o jakiej pandemii my tu mówimy? To są wszystko medialne, medialne próby zniewolenia Polaków, wprowadzenia stanu zagrożenia. Maseczki też prowadzą do tego, że ludzie stają się jakby zdehumanizowani. Jeżeli mijamy ludzi na ulicy w maseczkach, często nie poznajemy znajomych. Nie widzimy, czy ktoś się do nas uśmiecha, czy nie. To powoduje to, że ludzie tracą relacje między sobą coraz bardziej. Tak samo zamknięcie w domach powodowało to, że ludzie nie mogli się ze sobą spotykać, nie mogli wymieniać swoich wrażeń, byli skazani tylko i wyłącznie na telewizję, co potęgowało oczywiście ten przekaz telewizyjny z fałszywymi informacjami, potęgował y, uczucie zagrożenia.
Pani potrzymałeś się zaraz się. Coś mi ręka już zwiedła.
Ja powiem szczerze, już się przygotowałem na zbliżającą się trzecią falę.
Na chwilkę, no chyba skończę za sekundę.
Dzisiaj nawet dokonałem, dokonałem zakupów i mam pytanie.
Chcą, żebyśmy czymś takim musieli chodzić po ulicach, żeby nasze ulice wyglądały tak, że będziemy, każdy będzie miał taką samą twarz, że nie będziemy wiedzieli, kto nas mija, czy to jest nasz znajomy, czy nasz nieznajomy. Wejdziemy do domu, zobaczymy coś takiego i to będą nasze małe dzieci, większe dzieci, żona, mąż. Czy, czy chcemy do tego dopuścić? Nie chcemy. Nie pozwolmy sobie odebrać wolności, która jest naszym podstawowym prawem. Naszym podstawowym prawem jest to również to, że możemy się nie zgodzić na y, przymus szczepienia. Ja nie jestem przeciwny szczepionkom, ja jestem przeciwny przymusowi szczepienia. Nigdy nie wiemy, co nam wszczepią, ale jeżeli nas zaszczepią, to już wtedy będziemy mieć pewność, że mamy tego wirusa, bo jeżeli Państwo się orientują, szczepionka to jest właśnie minimalna dawka danego, danego wirusa. I wtedy już nie będzie, że jesteśmy podejrzani o to, że jesteśmy nosicielami koronawirusa, tylko wtedy będzie pewne, że jesteśmy nosicielami koronawirusa. Jeszcze na koniec powiem Państwu tylko tyle. We Włoszech straszą nas, że we Włoszech było bardzo wiele zgonów. Było bardzo wiele zgonów, szczególnie tam w pewnych rejonach, tylko jeżeli ktoś zacznie szukać informacji, to okaże się, że tam w październiku, w listopadzie było powszechne szczepienie seniorów powyżej siedemdziesiątego roku życia, byli zaszczepieni wszyscy. I tam, było naj, tam była największa śmiertelność, bo wiadomo, że po szczepionce przez kilka dni człowiek jest y, dużo bardziej osłabiony i różnie reaguje na tą szczepionkę. W tym momencie, jeżeli doszedł do tego koronawirus i różne inne schorzenia jak to u osób starszych, to spowodowało to, że było tam dużo większe, e, dużo większa ilość zgonów. Natomiast nawet to nie powoduje e, aż takiej ilości zgonów, która by uprawniała ich do określenia tego mianem pandemii. Bo zgony na poziomie zero przecinek zero pięć, zero przecinek zero zero pięć, no to nie jest pandemia, umówmy się. To jest choroba, wiadomo, jest to groźna, ale jest groźna dla, dla pewnej określonej grupy osób. To chrońmy tę grupę osób, a nie ograniczajmy prawa do wolności wszystkich, bo to nie o to chodzi. Dziękuję bardzo.